Moi drodzy, tak jak wam mówiłem, w tym roku kolęda od cesarza dla swojego ludu.
Swe pokłony w pokorze.
Będziemy razem kolędować.
O Boże,
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój. Będziemy mieli piękne chwile przed Bożym Narodzeniem i w czasie Bożego Narodzenia, kiedy będziemy mogli wspólnie pokolędować. Idę właśnie nakręcać teledysk. Poczekajcie, bo teraz to nie jedna właśnie.
nocnej
Idę właśnie nakręcać teledysk.
głos się
Partię fortepianu wykonałem osobiście. Wokal, no jaki jest, każdy widzi.
Bóg się wam
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. I teraz? Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. No, także do zobaczenia przed świętami. Premiera kolendy od cesarza dla swojego ludu. Serdecznie Was pozdrawiam.
Pospieszaj.